Rośliny nieogrzewane, przynajmniej w jakimś takim znaczącym stopniu. Może zacznę od tego pomieszczenia. Tutaj, tutaj są całkowicie praktycznie odizolowane od reszty, z powodu tych też długotrwałych, dużych mrozów. Te rośliny akurat, które tak tutaj podzieliłem, yy, wytrzymały właśnie takie nieduże spadki, jakieś takie lekko poniżej zera. Tak jak tutaj tam może nie, nie są <laughs> w zasadzie praktycznie niewidoczne. Może tu może zajrzę do środka. Pod tymi różnymi warstwami. No są tutaj oliwki, oleandry. Tutaj także w oddali tam widoczne karłatki także. I inne palmy. Są to rośliny, które sobie radzą w takich warunkach i nie potrzeba im aż tak, takiego ciepła, ale na pewno jest to dla nich szkodliwe przy tak, tak długotrwałych, długotrwałych ekscesach. Tutaj także reszta moich kuflików. Jest tu ich naprawdę ogrom. Tam poniżej są, są przeróżne naprawdę ilości różnych roślin. Także tam są dalej granaty, inne palmy, trochę karpusy, yy, trochę karpusy, laury, laury, także juki i przeróżne inne, które mogą przebywać w takiej temperaturze koło, koło zera, tak przy lekkich mrozach. A na straży nich stoi, stoi różanecznik. Także nie miałem go w, w tamtym sezonie kiedyś tam, gdzie go tam wkopać, ale w tym roku się coś tam znajdzie na niego jakieś miejsce. No wiadomo, spokojnie by przeżył tam na zewnątrz pod wkopany, no ale właśnie w ziemi, nie, nie w donicy, więc wolałem go tutaj na razie jako strażnika. Także jedna, także jest, która się tam nie zmieściła, także jeszcze jeden kuflik, także Juka Gloriosa, także nie mam jeszcze dla niej pomysłu, gdzie ją dokładnie wsadzić, ale coś się tam wymyśli. W innym pomieszczeniu znajduje się mój grejpfrut. Jest tutaj pod paroma warstwami plandek, także u góry są przekładki kartonowe i jeszcze jedna warstwa, yy, która powinna jak, naj, jak najsprawniej izolować tą, tą koronę od warunków tutaj otoczenia, żeby przynajmniej spowolnić ucieczkę ciepła. Wewnątrz temperatura, jak tu sprawdzałem wewnątrz jakiś czas temu, waha się tak w przedziałach od trzech do pięciu stopni, przynajmniej na tej wysokości. Tu jest pewnie mniejsza. Także zauważyłem, że ostatnio zaczęły listki opadać, no ale to jest naturalne przy, przy takim sposobie zimowania, tu, co, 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 co także za tym idzie, braku, braku światła i innych, innych bodźców zewnętrznych, dlatego cały czas czekam, żeby jak najszybciej temperatury znacząco wzrosły, żebym mógł tą, to, to drzewko wystawić i chociaż przewietrzyć. Ale na razie widzę, że trzyma się nad wyraz dobrze. Ten sposób widzę, że jest dość, dość przyszłościowy. Mam jeszcze jedno pomieszczenie.
w którym z kolei są już takie już ekstremalne rośliny, że tak bym to ujął, yy, egzotyczne, jak tutaj sosna pinia, cyprysik wielkoszyszkowy goldcrest Wilma. Tutaj nawet widać, jak się dobrze tam kamerką ruszy u podstawy, troszeczkę tam świeci, jakby tam leżały jakieś malutkie diamenciki, no ale no to niestety nie są diamenciki, bo na pewno by to rozwiązały pewne problemy finansowe w związku z zimowaniem. No to jest także skostniała ziemia. Ziemia jest twarda. Tutaj spod spodu tak samo no jest dość, ale wyczuwana jest taka nawet, nawet fajna taka miękkość. Jest, są skostniałe, ale nie aż tak. Jest tu tak około minus jeden, minus dwa stopnie. Tutaj widać także plamy mrozowe na eukaliptusach, ale już zauważyłem, że one pod wpływem ciepła po jakimś czasie będą znikać. No nie, może nie pod wpływem tutaj mojego palca, chociaż to też próbowałem jakiś czas temu i przy dłuższym czasie zaczynają znikać. No, trochę może było widać, trochę się rozjaśniło. Jakbym tak potrzymał ze trzy cztery minuty, to pewnie by i znikły. Czy jest to efekt taki, o, żebym to ujął, tymczasowy. Tak się być może eukaliptusy bronią przed nadmiernym, nadmiernym chłodem. Tutaj wszystko się ładnie, o, no bardzo <laughs> ciekawy, ciekawy właśnie efekt tutaj wyszedł na tej kamerce. Jakby faktycznie jakieś diamenciki tutaj spoczywały. Tutaj także jeszcze został kasztan jadalny. Tutaj tak samo. I na koniec może przykryte pod już takim, jak się tylko da, warstwami różnych. Tutaj jest taka stara kołdra, takie różne inne rzeczy, żeby maksymalnie to wszystko odizolować od jakichkolwiek bodźców musa basjoo. Mam nadzieję, że przeżyje. No, no, to jest naprawdę duży egzemplarz i szkoda by go tak było stracić. Jak na razie pozdrawiam.